Szanowni Państwo, przedstawię techniki terapeutyczne mierzone obiektywnym narzędziem diagnostycznym opartym na jednostkach SI mierzącym parametry elastyczności i częstotliwości odkształceń tkanki łącznej. W tym celu zaprezentuję podstawowe techniki manualne medycyny osteopatycznej. Pierwszą z nich będzie inhibicja ischemiczna powięzi piersiowo-lędźwiowej. Przechodzę przez powięź powierzchowną, głęboką. Wybieram motion barrier, czyli pierwszą granicę oporu tkankowego, pierwszą wyczuwalną granicę oporu tkankowego. Zgodnie z fizjologią przez kilkadziesiąt sekund czekamy, aż rozkleją się włókna kolagenowe oraz rozluźnią miofibroblasty. Technika jest bardzo często wykonywana, aby zwiększyć długość powięzi. Aktualnie zaznaczę punkt, który będę diagnozował. Urządzenie pokaże mi siłę nacisku, zielone światło zaprezentuje nam możliwość pomiaru i w 5 parametrach częstotliwości, nanometrów, odkształcalności i gęstości tkanki mamy zapisany pomiar powięzi piersiowo-lędźwiowej przed zabiegiem. Przystępuję do wcześniej pokazanego zabiegu. Powięź powierzchowna, głęboka, przechodzę do motion barrier i utrzymuję napięcie w pierwszej granicy, czyli motion barrier, aż do ustąpienia tego oporu. W tym czasie miofibroblasty rozkurczają się, włókna kolagenowe rozklejają się od wiązań kowalencyjnych między lizyną a hydrolizyną. Jeżeli ta granica ustępuje, przechodzę w kierunku zewnętrznym do wyczucia kolejnej motion barrier, kolejnego pierwszego oporu tkankowego.
Kiedy nie ma już reakcji tkankowej, kończę zabieg i przystępuję do ponownego pomiaru. Urządzenie przykładam w dokładnie tym samym miejscu zaznaczonym markerem. Światło zielone pokaże nam tą samą pozycję i ucisk i parametry wskazują na zmianę gęstości odkształcenia i elastyczności tkanki. Jest to metoda Evidence-Based Medicine, czyli taka metoda, która obiektywnie pokazuje zmianę gęstości, twardości i elastyczności tkanek. Następną techniką, którą zaprezentuję, to będzie mobilizacja stawów międzykręgowych. Również w ten sam sposób zbadamy najpierw elastyczność torebki stawowej i tkanek łącznych w okolicach stawów międzykręgowych. Po zaznaczeniu odpowiedniego punktu zgodnie z anatomią palpacyjną przystępuję do pomiaru. Zielone światło pokaże odpowiedni nacisk i ustawienie. 5 parametrów w układzie SI zgodnych z Evidence-Based Medicine. Przystępuję do mobilizacji stawów międzykręgowych poprzez długą dźwignię. Odkształcać będziemy zarówno stawy, jak i tkanki łączne wokół stawów międzykręgowych. Znowu wybieram pozycję do motion barrier, czyli pierwszego najmniejszego oporu tkankowego i utrzymuję, aż minie ta bariera.
Dobra, spasujemy na chwilę jeszcze.